Hej, ja jestem Dioda i to was w kolejnym odcinku z gry Margonem na moim kanale. Już na wstępie możesz zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję, najlepiej z dzwoneczkiem. Już bez tego przedłużania yy, wchodzimy do gry. I przepraszam, że dzisiaj odcinek nie wychodzi na czternastą, bo za pięć minut jest czternasta, a ja dopiero zaczynam nagrywać. I przyjmiemy sobie zadanie Legenda o czterech żywiołach i porozmawiamy z Rosalią. Tak, tutaj tą starszą panią, ona cały czas jakieś bajki opowiada na różnych też eventach. Mm, może jakąś ciekawą legendę. Tak, to jak... Tego nie będę tak, ja to tak średnio chcę czytać, bo jakbym miał to czytać na głos, to po prostu... Ja to chyba questa też robiłem. I po prostu pustelnik Lindar wiem, że jest w y, Dolinie Ys. Nawet był taki krótki quest z nim związany. No już jakiś czas temu. Że tam miał jakieś moce czy coś takiego. Po prostu nie chcę robić cały czas, znaczy nie, bo to gdybym ja to czytał, to będzie to, ja nie lubię po prostu czytać na głos niczego. Jakoś tak niezbyt lubię. Bo plączę się i w ogóle czasami. Jeszcze tam po cichu to jest okej, ale po prostu jakbym to czytał po cichu, tak to by miało sens, że to po cichu będę czytał, tak po prostu byłyby takie milczące momenty. A dlatego, że znam tego questa, to po prostu nie będę go ten... W sensie czytać nie będę tego. Sekunda. Muszę napić wodę, bo strasznie pić chcę. Mam gorąco w pokoju. A w sumie czekajcie, włączę sobie wiatrak. Mam nadzieję, że go nie będzie aż tak słychać. Dobra, ustawię go sobie na najsłabszy ten nawiew, ale żeby przynajmniej jakiś był. Możesz coś powiedzieć? Mm, też mi brakowało. Aby oręż. W porządku, opowiedz mi o tym. Gdzie mogę je znaleźć? Yy, żywioł. Woda to wiem gdzie jest. Chyba wszystkie są. Chyba muszę mieć żywioł ziemi, potem... Tak, dobra. Na końcu ognia. Dobrze wiem. Co? A najpierw żywioł ziemi. To żywioł ziemi był w jakiejś jaskini. Gdzieś tutaj też był, tylko... Chyba, chyba tu? Na pewno żywioł ziemi był tu. Żywioł powietrza. To wiem też mniej więcej. To ch- chyba jest w Wichrowych Szczytach czy coś takiego. Żywioł wody jest tutaj. A ognia jest gdzieś tam w okolicach Karkach, ale chyba na przełęczy dwóch koron, ale tutaj stuprocentowej pewności też nie mam.
Bo dawno tego questa robiłem. W sumie z chęcią zrobię sobie tego questa dla tej broni, a potem pewnie i tak wezmę. W sumie może nawet zrobię tego questa, bo jest fajny i przy okazji chcę za niego broń, a sobie tak naprawdę wezmę moją starą broń z mojej pierwszej postaci, bo jest ta, bo tamta jest ulepszona o dwa, chyba tam o dwa albo cztery procent przez ulepszenie, które dostałem na evencie, jak był, jak byli ci tacy niby bogowie, gdzie była ta wyspa z bogami, co była kiedyś tam. I tak do tej pory mój ulubiony event wakacyjny to jest taki jakby taki coś tutaj Japonia, Chiny, no połączenie tego, bardziej Japonia taka, no Japonia, <laughs> dobra. Nie, oj, pociągnąłem sobie słuchawki. To jest nadal mój ulubiony event wakacyjny, był bardzo fajny. Co byli tam samuraje w ogóle. W ogóle będę sobie chciał kupić y, grę też Ghost of Tsushima, bo nadal jej nie kupiłem. Po prostu gram w The Last of Us jak zwykle, jak zwykle zawsze. Zaczynam późno, poczekajcie. Bo ja tak idę, a potrzebuję mapy na chwilę. I chyba gdzieś tu Wichrowe szczyt, no. Czyli chyba bliżej będzie, bliżej, tak, bliżej zdecydowanie będzie pójść piechotą. Bo on jest sam chyba od razu, jak się wchodzi na mapkę, to on jest po prawej. Tak blisko. I tak, mamy tą miksturkę z ostatniego odcinka, jeszcze nie wykorzystywałem. I zacznę sobie robić po prostu i tak nadal nie zrobiłem tego questu z tym kakao. Po prostu zacznę sobie robić te questy pomiędzy odcinkami, bo nie wszystkie są warte pokazania na odcinkach. Znaczy na większość raczej jest taka po prostu nudnych questów. To będę je robił sam. W ogóle to są rozbójnicy i generalnie stary wygląd rozbójników jest wygląda tysiąc razy lepszy. Bo teraz ci wyglądają trochę jak menele tacy jacyś. A ci poprzedni wyglądali nawet w miarę fajnie. No jeleń, generalnie dużo teksturek się zmieniło. Jelenie, niedźwiedź, na pewno wampir. Paladyński apostoł też miał jakąś inną teksturkę. Co jeszcze, co jeszcze jest zmienione? Znaczy co było? O, węże też były zmieniane, bo węże to były jakieś takie... Wilki też były zmieniane. A, racja, tu jest gdzieś. No mówiłem, że od razu po prawej. Witam, żywioł powietrza. Teraz wracamy do Doliny S.
Potem będziemy musieli to chyba... Już pamiętam, to potem będziemy szli, nie wiem, czy nie będziemy znowu szli do Lindara i chyba będziemy szli do Unila. W ogóle dobrze też by było iść do Unila, bo on też ma lepsze itemki. Trochę, bo ja one... Też... To jest na piętnaste, to mimo wszystko przydało się coś kupić. O gdybym miał wybór taki z tych podstawowych, jak są żywioły, typu ziemia, powietrze, woda, ogień, to bym chyba wybrał moc wody. Bo woda jest z tych najfajniejszych. Gdybym mógł jeszcze, to bym wolał lodu. Albo błyskawic. Znaczy to nie jest nawet wariant wody, po prostu w sensie błyskawicy jest nawet. Ale bym po prostu wolał albo błyskawice, albo lód. Moce. No musiał się napić wody. Też mi się pić chce. A, dobra, jestem Witchan już. W ogóle ten, ten... Ja mam ten nawet strój na sobie, chyba na mojej trzeciej postaci, drugiej. Nie, to jest, załóżmy, że to jest pierwsza postać. To druga to by była ta, co gram sobie prywatnie. A trzecia to by była ta, którą kiedyś zrobiłem. W ogóle jakiś tam randomowy nick jej dałem. To w ogóle jakieś bardzo dużo randomowo ników dawałem. Niestety jeden z tych randomowych ników to jest moje główne konto, a nie mam ochoty wydawać smoczych łusek na zmianę niku i sobie teraz chodzę z, z, z takim beznadziejnym nikiem. Wąszytny, tu dudu, tu dudu. W ogóle tu gdzieś jest ta jaskinia wąsza tego. Chyba. Albo po drugiej stronie. O, tu jest, tak. Cześć. Dobra, i teraz ostatni. Jeżeli się nie mylę, to będzie przełączyć dwóch koron, ale, pewien, ale tutaj sobie ręki uciąć nie dam. W ogóle powinien też już nagrać odcinek kolejny. A, z Enter the Gungeon. Fajnie było w końcu odblokować tego naboja. W ogóle to taka teraz troszeczkę też informacja ważna będzie. Bo nadal nie naprawiłem jeszcze tego problemu, który miałem z Minecraftem. I szczerze mówiąc, jakoś tak chyba potrzebuję przerwy od Minecrafta, bo dużo w niego też ostatnio grałem. Nie tylko tam budując, ale generalnie sporo w niego grałem. Przynajmniej w świecie i tak szczerze mówiąc potrzebuję trochę jakby przerwy, bo nie chciałbym nagrywać na siłę odcinka z Margonem, jak, jak, jak na, tfu, z Margonem, z Minecrafta. Nie chcę nagrywać odcinka na siłę, bo to też nie widzę sensu. Bo wtedy ani się przyjemnie tego nie nagrywa, ani się przyjemnie tego nie ogląda.
Ciekawe, czy można je sprzedać w ogóle. Można. Czy gdybym je sprzedał, to potem musiałbym jeszcze raz je zabijać. W ogóle mogę... Nie, nie mogę. Chyba jeszcze ani razu nie, nie, w ogóle nie zginąłem. A, o, widzicie, tutaj ktoś ma smoka. Skina, to jest ze smoczej alchemii. To jest chyba kryształowy smok, czy jakoś tak. Chyba nawet teleport do Eder możemy już mieć. O, tu jest kolejny zakon równowagi, czy może go zrobię sobie. Pomiędzy odcinkami go sobie zrobię, nie wiem. Zastanowię się, co będę robił na odcinku kolejnym. Chociaż dzisiaj, dzisiaj jest sobota, to jutro jest odcinek z Enter the Gungeon, bym musiał zrobić harmonogram na kolejny tydzień. W tym tygodniu było chyba najwięcej Enter the Gungeon, nie wiem. Nie wiem, czego było najwięcej, muszę sobie zaznaczać. Jak kiedyś to robiłem kolorkami na kalendarzu. Każda gra to inny kolorek. To było wygodne wtedy. Jesteśmy już w przełęczy dwóch koron? Wydaje mi się, że to jest ten ostatni. Tak? Jakiś tam... No tak, dobra, czyli dobrze zapamiętałem w sumie. O, wywerna też ma zmienioną. Ale te wywerny teraz beznadziejnie wyglądają. Ale to beznadziejnie wygląda w ogóle. Mi się, mi się mega teraz nie podoba. Kiedyś one wyglądały tak fajnie. W sumie to kiedyś były takie jaszczurki po prostu. Ze skrzydłami machające nimi. Ale jednak wyglądały lepiej według mnie. Mam nadzieję, że nie słychać szumu w tle, jeżeli słychać, to, to trochę przypał. Uporządkowałem też depozyt, nie wiem po co on to akurat mówi, ale po prostu. Jajo wywerny, ile, ile było warte jajo? Nie, nie aż tak dużo. Ale se, ale se zbierzemy mimo wszystko. Ojej, jak one naprawdę głupio wyglądają z bliska, jak... Trochę przypomina taki pomnik smoka wawelskiego, co jest w tym w Krakowie. On też tak jakoś dziwnie wygląda. Przynajmniej zionie ogniem. W ogóle są te, one się nazywają gaunty. Jakieś nie ganguty mówię, nie wiem, czy w ogóle jest takie słowo jak gangut, chyba nawet nie ma. O, ciebie możemy sobie zaatakować. I możemy na tym zarobić. Niedużo, ale jednak. Aha, musisz mi stawać na drodze. Rozgniotę ci jak robale. O, to jest dużo warte. Znaczy dużo. Średnio tak. A wręcz mało bym powiedział. Ale przynajmniej coś tym warte. Dobra, tutaj mamy dalej. Oj. To by wolał omijać. No mimo wszystko. To jest chyba na najniższym tam poziomie. Nie wiem, czy to już nie jest piekielna sala ognia.
Tak. Pamiętam w ogóle teraz, jak komuś kiedyś... O kurde. Uff, już myślałem, że ten... Pamiętam, kiedyś w ogóle komuś pomagałem na mojej oryginalnej postaci dojść gdzieś tam, tylko nie pamiętam już gdzie. I w ogóle okazało się, że on, on, on mówił, że on zna trasę i szliśmy. Ja po prostu tam byli jacyś tam konkretniejsi przeciwnicy. Ja wybijałem tych przeciwników, a on sobie... A, dobra, on, dobra, słaby sobie demon jednak. No i on sobie po prostu ze mną szedł. No i poka- a potem się okazało, że obraliśmy totalnie złą w ogóle trasę. I było zabawnie. Dobra, y, idziemy do tego gościa. Teleportuję się, bo mi się nie chce wracać. W ogóle w sumie sobie chyba kupię torbę. Y, taką większą torbę. Y, tą torbę sobie chyba kupię. Za tysiąc osiemset. Mam osiem, dobra, załóżmy, że mam osiemset, czyli tysiąc. No to czy jakieś trzynaście złotych. Trochę, no niecałe trzynaście złotych musiałbym dać, zakładając, że mam osiemset. Czekajcie. W sumie sobie to przekalkulujmy. To będzie dwanaście i pół razy osiemdziesiąt? Tak, tysiąc. Znaczy, że tak z dwanaście, dwanaście pięćdziesiąt musiałbym dać, aby y, kupić sobie tą torbę. Nie licząc tych sześćdziesięciu siedmiu. Dobra, porozmawiam z Lindarem. Hej, Lindar. Dobra, jaki... Walka mieczem, tak. Idź kup. Słyszałem, że takie... Ernest jest w ogóle Ernest. Co? Kiedyś się trzeba było do Unila iść, bo ja pamiętam, że mówię, trzeba mieć miecz półtora ręczny. Stwierdziłem, dobra. I poszedłem i po prostu kupiłem dowolny miecz, który miał, no ten tam półtora ręczny, chyba katanę kupiłem w ogóle. Coś takiego. I potem się okazało, że chyba do Unila trzeba było iść. Wydaje mi się, że do Unila szedłem, a nie. A Ernest to nie jest któryś z tych, co ja mam. Teleport? Gdzie jest, w kim jest Ernest w ogóle? Zatopiony szczyt. To nie jest gdzieś tutaj? To jest obok samotnej niziny. To się teleportujemy.
Jestem leniwy i mi się nie chce tam lecieć. Waldek. No mi nadal przypomina mojego nauczyciela angielskiego z chyba kla z klasy jeden trzy. Tak po prostu, nie wiem dlaczego, jak, jakoś mi przypomina. O, witam panie nie wiem, Ernest, dobra. Chciałbym kupić ciebie miecz. A w ogóle porównywałem level, okej. Dobra, mam miecz. I teleportacja. Znowu. W ogóle z nim jest związany późniejszy level, znaczy pół level, quest. Taki właśnie jak coś tam. Ale taki jakiś dziwny, pamiętam, że coś tam się domki zmieniały. Znaczy nie, domki nie zmieniały, mieszkańcy domów się jakoś zmieniali dziwnie. I trzeba było kogoś porwać. Nie wiem. Nie było coś tam, że był lalkarz, to nie było to? Udało się. Mamy miecz. Miecz żywiołów. Dobrze. Będę znowu siłę. Dobrze, mamy miecz żywiołów. Jesteśmy teraz potężni. I chodźmy do depozytu moich postaci. Szybko do domu aukcyjnego. Teraz powinno być takie jaka moja głowa, która się tak kręci, takie trululu i takie przejście i od razu jesteśmy w domu aukcyjnym. I zawsze na, na tych wszystkich kreskówkach było. No dobra, nie na wszystkim, na dużej liczbie. Czwarty ósmy, to cztery dni temu było. On jest w ogóle chyba pierwszy skin, jaki może mieć mag. Wiem, bo do tej postaci, co mówiłem, że miałem razem z kolegą jedną. O, tu ma jakąś drużynę smoków. A nie, to jest przyjaciel smok. Okej. Poproszę mój depozyt. Mamy ten miecz ulepszony cztery procent. Weźmiemy go sobie, pożyczymy. Tak, a ciebie sprzedamy. Niohoho. Później będziemy mieć siedemdziesiąty piąty. A to i tak będziemy mieli. Na setny mamy. A na sześćdziesiąty piąty, osiemdziesiąty drugi. To chyba wszystko, a w ogóle tego nie toperza tu umieściłem trochę. Po przesuwałem w ekwipunku.
A w ogóle będzie mógł sobie zbroję jakąś ulepszyć. Bo już mam ulepszoną zbroję. To chyba też można założyć. O właśnie, dla, dla zdobycia tego. Tylko i wyłącznie dla zdobycia tego robiłem sobie drugą postać. <laughs> W ogóle pamiętam, nie pamiętam co to właśnie było, ale to było jedno z Halloween. W Mar- Dobra, w sumie to później sobie to weźmiemy. Było jedno z Halloween w Margonie, gdzie po prostu tak naprawdę nie, zupełnie nie mam bladego pojęcia, po co w ogóle była mapka eventowa robiona. Skoro na tej mapce eventowej się zupełnie nic nie działo, tam było parę takich małych quescików tylko. A cała fabuła się normalnie działa w Nithal. Dobra, w ogóle to tak z ciekawości, ile już nagrywamy? dwadzieścia minut, to jeszcze mamy czas. To co, może wybierzemy, to znaleźć sobie jakiś fajny quest, albo, albo nie, wybierzemy się do Eder. Ale najpierw sobie sprzedamy te rzeczy. Naprawdę sobie chyba kupię tą drugą torbę, bo... No miejsca to my mamy, tutaj nie mamy już tutaj za dużo. W ogóle ten gość to jest jakiś moderator czatu czy coś. No właśnie, tutaj zawsze stoi. Chyba raz go nie widziałem tutaj. Hyc, hyc, hyc. Ile nie aż tak dużo, ale dobra, okej. Może być mimo wszystko. O, to jest Unil. Unil jest tu. Ale fajny skin, no. Chcę się teleportować do Tornek. I teraz po prostu lecimy w dół. Prosto w dół. Cały czas tym traktem w dół. Ja znowu się napiję wody. Mi się w ogóle woda skończyła w szklance. Dobra. To nie, plan jest taki, że lecimy sobie w ten sposób. A i sobie naleję wody. Dobra, w sumie jest już w miarę chłodno w pokoju, to już mogę wyłączyć ten wentylator. Muszę jeszcze zakręcić tą wodę, żeby mi się nie wy... A, żeby mi się nie wygazowała tak szybko. W ogóle jak wczoraj był ten odcinek, co dałem ten krótki z tymi wiedźmami, to poczytałem, a nie, dobra, to sobie powiem na temat później, bo dowiedziałem się czytając, że czego jeszcze jednej rzeczy, ale to wspomnę na, na odcinku z Enter the Gungeon, który też chyba nagram dzisiaj, żeby na jutro był.
W ogóle ten Eder to jest takie miasto złoczyńców, można powiedzieć, takie miasto wyjęte spod prawa. No jest w ogóle teraz jest takie, jest takie jakby alejka, można powiedzieć, znaczy w zasadzie to jest tylko taki chłopak, teraz nie wiem, jak wygląda to, czy to było zmienione w, map, w mapie, że jak z nim porozmawia, to ileś tam się złota traci i się jest, że niby się zemdlało, ale tak naprawdę to, to że się zginęło. O, zobaczcie, jak ona wygląda. Rozbójniczka kiedyś była tak jakby po prostu, teraz tak nie wygląda, kiedyś to była tak jak prosta, jak postać. Normalnie miała po prostu czerwone włosy, a teraz ci wszyscy w ogóle rozbójnicy tacy menele wyglądają. Zdecydowanie wolę stare teksturki. Gdyby była jakaś opcja, że mieć te, te stare teksturki, to bym sobie je włączył. Może jest w dodatkach. W co wątpię, w ogóle mogę sobie wziąć, zmienić obramowanie przedmiotów. Takie obramowanie jak jest tutaj? Nie, tak jak jest tutaj. To jest, to chyba jest na starym interfejsie, że jest tylko taka obwódka kolorowa. Wokół przedmiotu, a nie takie całe tło. No okej, jednak nie było aż tak chłodno. Teraz już jest znowu gorąco. W ogóle dzisiaj jest chyba z dwadzieścia siedem stopni, czy dwadzieścia siedem i pół. Ale szczerze mówiąc, znacznie bardziej wolę jak jest... O, ja znowu jestem na tym średnim trybie. Ja nie wierzę. Bo automatycznie jak włączę, to zawsze jest na średnim trybie. Ja szczerze mówiąc wolałbym, aby było zimno. A jesteśmy już w tym. Bo to mnie zawsze bawiło, jak oni są tutaj tak ciasno ustawieni. To pewnie jakiś ten... Takie zebranie poranne. Zaczepi nas taka jedna i będzie... Pewnie nas zaczepi ta cyganka będzie mówiła, powróżyć ci z kart, czy coś takiego. Ona zawsze mówi. Tak? Gdzieś tutaj się przychodziło, to ja wyłapywałem, mówiła tam powróżyć z kart. Czekajcie. O, powróżyć. O, dobra, no. Tak, mówi tak. W ogóle czasami te opcje zakończenia rozmowy są niemiłe. Chciałbym mieć opcję, żeby inaczej kończyć rozmowę, albo po prostu odchodzić bez słowa. No i jak ktoś mi w stanie wytłumaczyć, o co chodzi z tym gościem, że jakieś klucze mogą mu tutaj dawać, żeby yy, wymieniać sobie, ale nie wiem w jakie klucze w ogóle. No bo jesteśmy w Eder już. Kiedyś Eder wyglądał zupełnie inaczej. To jest burmistrz Erast Eraster, jakoś tak. Zależy mu tylko i wyłącznie na pieniądzach.
Tak, tak przynajmniej się już dowiedziałem. Chcę, co muszę zrobić? Ile ty chcesz? A, muszę zemścić, dobra. Dawaj, zabiję ich. Trzymam za ciebie kciuki. Rabusie, rabusie nie są też tutaj? A, to mogę ich zabić, dobra. To chyba generalnie o nich chodzi. Pozbądźmy się ich. Teraz leci taka muzyka jak w tym, jak w Doomie. Pyk. Martwy. Nie napada się członka zakonu planu astralnego, czy jakoś tak. Nie napada się na tego gościa w każdym razie. Bo ktoś, kto chce się teleportować, musi potem was powybijać. Chyba, chyba później sobie będę... Zrobię te zadania y, zakonu równowagi prawdopodobnie jeszcze dzisiaj. W sumie to za, za po prostu zabicie pięciu takich to miałbym albo zapłacenie stu tysięcy, zdecydowanie wolę zabić pięciu takich, bo ani też specjalnie daleko nie idę, ani też specjalnie dużo czasu to nie zajmuje. Dobra, wróciłem. Za, co, zabiłeś ich? Tak, wspaniale. Super. Możemy się teraz spo, spokojnie teleportować, to odbierzmy. A w ogóle jakie są zadania? Weders będą raczej takie lepsze zadania prawdopodobnie. Jakie masz zadanie? Mag i księgi Eder. Zeder. To nie jest przypadkiem tutaj gdzieś jest do, do maga? Gdzieś tutaj. O, no właśnie. Inder coś tam. Zdobądź piwo dla Tafina, głupek Ernie. A to tutaj się chyba dostawało jakieś tam, nie wiem, zbroję na pierwszy level, coś takiego, to nie jest nawet warte uwagi. Dobra, odbierzemy sobie tylko tych zakonów równowagi, demony, to będziemy musieli do tego prawdopodobnie domu, do tego gościa iść. Tak, i jeszcze tylko sobie teleport się teleportuję chyba w Tornek. Albo w Werbin było zlecenie. Czy pewnie w Werbin. I po prostu ja sobie powybijam pomiędzy odcinkami. Ale to w ogóle na każdy poziom jakby nie jest. Nie, czekajcie. Dobra, sobie posprawdzę już pomiędzy odcinkami. Odcinek dwadzieścia siedem minut, może być nawet taka długość. Pomiędzy odcinkami sobie po prostu sprawdzam. Zaczęliśmy w Werbin, kończymy Werbin. No. No, to ja wam dzie- bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. I się widzimy w kolejnym. I jeszcze raz przepraszam, że odcinek będzie jest, wychodzi trochę później. I po prostu do zobaczenia w kolejnym. Cześć!